Facebook, jeszcze raz. Kawa z fundraiserem, cześć. Tamta relacja trwała minutę. Nie wiem dlaczego, nie mam pojęcia dlaczego. Internet działa, wszystko działa, do prądu podłączone, nie mam pojęcia. Także yy, Facebook, proszę dać znać, czy mnie widać, czy mnie słychać i czy po prostu się wszystko, yy, czy jest ten już yy, i co w kubeczkach, i co w kubeczkach, i czy też macie straszny listopad. Dobra. Yy, yy, Kuba pisze, że w kubeczkach nic nie ma, bo kawa była z rana, tak, ja też już jestem po kawie, więc teraz jakieś zimowe herbatki. Yy, Dzisiaj mówimy sobie o gadżetach, no i znowu ten Facebook nas po prostu zdekoncentrował. Jedziemy. Yy, <clears throat> Mikołaj, cześć Mikołaj, gdzie ty? <laughs> W Ciopągu jesteś, tak? No to dobrej podróży. Kochani, ja myślę, że Wy macie już obmyślane różne wysyłki do darczyńców świąteczne, karteczki, listy, biuletyny i różne takie rzeczy. Dziękuję Facebooku, że dajecie znać, że działa Kuba, wielkie dzięki. E, witam siostrę Magdalenę, cześć siostra. Kochani, i teraz co? Ja mam tutaj różne takie rzeczy, którymi tu Wam zaraz będę machać. E, O gadżetach już kiedyś było, e, Szczepan pokazywał różne rzeczy, które możecie podarować mniejsze, większe, darczyńcom, przyjaciołom, jakimś tam różnym, różnym wspieraczom. Natomiast ja Wam dzisiaj pokażę parę takich rzeczy, które y, albo są fajnym doświadczeniem tak obiektywnie, są ciekawe, albo po prostu są cenne dla mnie i ja po prostu je lubię, chociaż ktoś może tego nie lubić. Ja robię kawę, to sobie mogę poopowiadać. Więc jestem bardzo ciekawa, co Wy lubicie dostawać w formie takich giftów właśnie, yy, przy okazji wspierania różnych akcji, różnych organizacji. Yy, I co jest dla Was cenne, a co Was irytuje i czy to uważacie, że zaśmieca nam planetę, chałupę i w ogóle się do niczego nie nadaje. Yy, A co uważacie za cenne? Co Wy fajnego yy, robicie w swoich, w swoich organizacjach i co przygotowaliście dla swoich darczyńców, czy teraz na, na tą świąteczną wysyłkę, czy, czy w jakichś innych, przy jakichś innych okoli- okazjach, okolicznościach. Iwona pisze, obmyślane kartki własnoręcznie się robią, ale gadżety to mnie teraz zestresowałaś, bo są, ale na razie tylko na liście. To nie znaczy, że wszyscy muszą iść dzisiaj i wymyślać, projektować gadżety, magnesy, kubeczki i cuda na kiju. To znaczy, że ja Wam chcę pokazać różne rzeczy. Jak sobie odkopiecie live'a ze Szczepanem em, gdzieś w zeszłym roku, jak go znajdziemy z Elą, to Wam podlinkujemy, który też mówił o gadżetach, to też możecie się inspirować. Ja Wam chcę pokazać rzeczy, które w ostatnim czasie pojawiły się u mnie w domu. Będzie coś, co nie będzie z organizacji, ale może być inspirujące. Także i mogę, myślę, że mogę Wam też powiedzieć, w jakich kontekstach <laughs> dostałam te rzeczy. Z ważnych jeszcze różnych fajnych rzeczy Eee, <laughs> Kuba pisze, że głównie zaśmieca, ale je uwielbiam. Jakie gadżety uwielbiasz? Które Ci się podobają? Czy w ogóle wszystko obrandowane, e, czy, czy po prostu coś konkretnego, a coś nie? Eee, Okej, opaski silikonowe i karty członków. E, mm, tak. Eee, Okej. Sadzonkę geranium w mikrodoniczce. O, jak ładnie. Eee, co jeszcze macie? Eee, co jeszcze macie? Mm, Okej. To piszcie mi, jakie macie, jakie macie gadżety. Mikołaj pisze, wczoraj dostałem rewelacyjny kubek odkręcany z dwóch stron. Wrzuć nam gdzieś zdjęcie albo jakiś krótki filmik, bo jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda. Iwona pisze, bombkę na choinkę. A dla darczyńców, nie pacjentów wpadłam ostatnio na pomysł wpinek, spinek do mankietów z naszym logo. A nasze logo jest fajne, bo to podwójne serce. E, Okej. Tak, no to jest coś, coś takiego już bardziej e, takiego, no, eleganckiego. E, <laughs> Makatka pyta, kogo mogę wesprzeć, żeby dostać ładny breloczek, bo mi do nowych kluczy brakuje. No, cudne. E, dostałam z D K M S-u, ale akurat nie mam pod ręką. Mam w takim pudle. Specjalne pudło sobie zrobiłam na gadżety z okazji naszego live'a i po prostu przeleciałam po domu, po pudłach, po różnych miejscach, gdzie mam coś, żeby po prostu spakować i nie pokażę Wam wszystkiego, bo byśmy tu siedzieli długo. E, więc pokażę część i też powiem, dlaczego się sprawdziły u mnie albo u kogoś innego, co o tych wiem. Yy, przypominam, że dzisiaj widzimy się dwa razy, to znaczy teraz jeden, a wieczorem drugi. O dwudziestej jest webinar. Jak zaplanować rok, żeby nie zwariować i być z siebie dumnym. Więc musimy się zobaczyć koniecznie o dwudziestej. Kto się nie zapisał, to się jeszcze szybciutko zapisuje, chociaż nie mogę w to uwierzyć, że ktoś z Was się nie zapisał. Ale jeśli, jeśli tak się wydarzyło, bo jesteście tacy zapracowani, to koniecznie szybciutko nadrabiajcie. Yy, Zaraz Ela Wam wrzuci link na Insta, oczywiście jest w bio. Wpinki, tak, ok, batony, przypinki, to jest wielka moc. Kubki kocham, czasem dostaję, jest też sporo, sporo magnesów. Mistrzostwem były dary z konferencji Marketing w Kulturze. E, opowiedz nam więcej, Kubo. E, o, Makatka, daj adres, dostaniesz beniaminkowy, bo robimy w tym roku breloczek. No, widzisz, <laughs> super. Mm, super. A Mikołaj pisze, że podwójny odkręcany kubek to jest denko się odkręca, bo jest w nim zamontowany zaparzacz do herbaty. Ej, mega, mega przydałby mi się do mojej, bo mi tam latają farfosy, <laughs> których nie chcę.
Okej, co jeszcze macie? Hitem dla mnie jest pendrive w kształcie puszki szynki konserwowej Krakusa. <laughs> Okej, gdzie dopadłaś coś takiego? Gdzie dopadłaś? Mm, super. Co jeszcze, co jeszcze macie? Co jeszcze macie? Tu chyba się coś pojawiło, co przegapiłam, mam takie poczucie. My z naszym partnerem stworzyliśmy unikalną kolekcję toreb i tak dalej ze wzorem na materiale zaprojektowanym na podstawie naszego logo. No i to jest coś. I fajnie. I teraz ja Wam powiem, także przypominam webinar. Webinar, kochani, webinar. Eee, no, fajnie, fajnie, dobra. Wymieniajcie się teraz gadżetami, wspierajcie się nawzajem, to dostaniecie fajne prezenty. Mm, tam była bombka na choinkę, tu jeszcze Mikołaj pisze, my mamy gigantyczne bombki, takie ze trzydzieści centymetrów, ręcznie robione, mega, mega, co trzeba zrobić, żeby taką otrzymać. Eee, I teraz tak, co ja dla Was mam? Co ja dla Was mam? Najpierw może zacznę od tego kubeczka, w którym mam herbatę. Kubeczek, na którym jest napisane niesiemy dobro i to jest kubeczek, który powstał, no, odciśnięta szminka, dziesięć lat Fundacji Brat Słońce, Fundacji Franciszkanów w Krakowie, dostali goście spotkania i w nim sobie dzisiaj piję herbatkę. Ja uwielbiam kubki. Uważam, że nie można mieć za dużo kubków, tak jak i za dużo książek, nie istnieje coś takiego, i za dużo herbat. Więc mam tego strasznie dużo i mam nie wszystkie kubki rozpakowane, bo moja kuchnia dopiero, że tak powiem, się wyposaża. W związku z tym wybrałam sobie dwadzieścia ulubionych, a mamy ich chyba z osiemdziesiąt, także mm, myślę, że kubeczek to, znaczy w moim przypadku kubeczek zawsze spoko. Wiem, że są też filiżanki, akurat nie mam filiżanki. Yy, I to też właśnie chodzi o to, żeby ta filiżanka nie była tylko z logo, ale żeby coś było na niej, czy, czy ten kubeczek, nie? Żeby tam było coś jakieś, czy, czy motto, czy misja, czy, yy, czy w ogóle coś inspirującego, coś niezwiązanego w ogóle. I myślę, że takim przykładem może być też magnes, yy, gdzie... Yy, o, Ela pisze, że nie może być za dużo kwiatków. Ja mam tylko garść kaktusów, ale dorobię się i kwiatków. Yy, Temat magnesów jest wiecznie żywy. Wszyscy chcą magnesy robić i generalnie spoko. Ja używam, bo na lodówce po pierwsze dzieci układają we wzorki, a po drugie trzyma mi yy, albo kalendarz, taki nasz wydrukowany armigerowy, ten taki pusty, co teraz można sobie pobrać, to byśmy sobie wydrukowali w domu i rozpisujemy zajęcia dzieci, kiedy mamy nie ma i kiedy te różne takie rzeczy. I mi właśnie magnesy przytrzymują i oczywiście lista zakupów. Natomiast to nie zawsze musi być magnes, na którym będzie wasze logo albo wasz K R S, bo to może być coś, co inspiruje. I od dziewczyn z Fundacji Żyj Pełnią Życia dostałam po prostu magnes, na którym jest cytat. To jest akurat cytat Biblii, bo jest to ich obszar działania i, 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 no i to ich inspiracje.
I ja sobie go trzymam. I mimo, że tych magnesów mam przeróżnych dużo, to ten zostawiłam właśnie dlatego, że nie ma tego logo, <laughs> które mi bije po oczach, tylko on po prostu zawiera cytat i to jest dla mnie, yy, dla mnie cenne. Dla Was nie musi. Dla mnie jest, więc Wam pokazuję, że yy, można tak. Jak jesteśmy przy magnesach, ale to już nie z organizacji pozarządowej, tylko z zakupów. <laughs> W jednym ze sklepów z biżuterią yy, yy, nad morzem byliśmy i, i pani zaproponowała moim dzieciom, maluchom, przedszkolakom, że mogą sobie wziąć takie drobniutkie magnesiki. I to są takie śnieżynki, serduszko i gwiazdeczka. Pokazuję Wam to dlatego, że moje dzieci potem bardzo chciały wracać do tego sklepu, bo pani rozdawała magnesiki. Tych magnesików oni mają oczywiście całą garść i mogą sobie je układać na lodówce w różne wzorki i się bardzo cieszą i robią z tego pieniążki i różne rzeczy. Ale myślę sobie, że jak macie jakiś event, gdzie przychodzą dzieciaki, i to można zrobić coś takiego, co widać, że jest po prostu wycinane jakąś, jakąś maszyną, jakimś dziurkaczem. Bo nawet niektóre były takie niedocięte, albo miały taki uszczerbiony, no leci, uszczerbiony kawałeczek. I myślę, że to jest coś, co po prostu będzie przyciągać dzieci i angażować, po to też, żeby trochę ściągnąć rodziców. Więc myślę, że jest to jakaś rzecz do wykorzystania, niekoniecznie wsypywania do kopert, aczkolwiek konfetti też można wsypać i, i z życzeniami, więc myślę, że, że to jest coś, co jest do wykorzystania, jeżeli chcemy ściągnąć dzieciaki. Zajrzę sobie do komentarzy, zajrzę sobie do komentarzy. Robimy dla dzieciaków, Kuba pisze, też bardziej użytkowe rzeczy, na przykład kominy, czapki, bidony, worki, plecaki, smycze dla dzieciaków. A dzieciaki lubią takie rzeczy, ja jak dostawałam, zawsze uwielbiałam. Mm, Lilia napisze, my też planujemy magnesy z inspirującym tekstem, cudnie, to coś dla mnie. <laughs> To macie mnie. Um, Ela odpowiada, że czapki to nigdy nie jest zły pomysł dla dzieciaków, a kominy ostatnio bardzo modna sprawa, tak, ale ja lubię, jak mnie ciasno owija, <laughs> więc jak się mogę opatulić, to działa, a jak nie. Zerknę na Instagramie, notesy na magnesie, to jest spoko opcja, zgadza się. Zapas maty magnetycznej z wyciętymi kółkami akurat właśnie macie super. No i super. I bardzo fajnie. I też można sobie y, zrobić coś takiego i rozdawać. Więc mamy magnesiki. Czy ja mam jeszcze jakieś magnesiki, które Wam chcę pokazać? Nie. W tym momencie nie mam. Coś, co dostałam y, w ostatniej... Min... Co dzisiaj jest? Wtorek? Nie, to w poprzedni weekend. <laughs> W poprzedni weekend. Y, to w fundacji, y, w której szkoliłam, dostałam oprócz kubeczka od nich, dostałam taką podusię. I ta podusia się świetnie sprawdza z lalkami mojej córki. Po prostu pokochały się podusia z lalkami mojej córki i mieszka w wózeczku ta podusia i śpi z moją córką i w ogóle jest szał. I to jest coś mięciutkiego, coś czego jeszcze nie miałam, w sensie nie dostałam takiego giftu. Myślę, że to jest zrobione na warsztatach tam z, z dzieciakami.
Yy, więc to też właśnie to, co produkujecie na różnych warsztatach, też oczywiście zawsze może być yy, prezentem. Także takie mam, odłożę sobie gdzieś dalej, bo mi się tutaj właśnie mam dużo rzeczy. Yy, z takich innych rzeczy, które dostałam, ale nie jako darczyńca, nie jako darczyńca, tylko właśnie jako, yy, jako ja. <laughs> To znaczy szkoliłam w Środowiskowym Domu Samopomocy, tam potem prowadziłam konsultacje, takie wdrażanie fundraisera i tak dalej. Czyli to, co bardzo często robimy z organizacjami, polecamy się. To dostałam taką miskę. Podnoszę wyżej, żeby na Facebooku było widać. To jest miska z warsztatów ceramicznych i ona sobie po prostu stała na stole. Ja powiedziałam, że jest piękna i ją dostałam. Ona jest cudownie nierówna i ona jest taka, taka, taka po prostu, taka jest. Ja się w niej absolutnie zakochałam i, i, i sypię sobie do niej orzechy i zjadam zamiast cukierków. I, I po prostu ją bardzo, bardzo lubię. Jest taka twarda, mocna i, i naprawdę jest piękna i bardzo ciepło myślę o ludziach, e, od których ją dostałam. I może to nie byłam darczyńcą, byłam właśnie takim wsparciem merytorycznym i to jest coś, co, co, co bardzo, bardzo lubię. E, I nie wiem, jak bardzo jest tłukące, ale dzieci uważają, <laughs> bo to też jest ważne. E, Co jeszcze mam? O, doszłam do naszego planera. To nie miało być w tym <laughs> momencie, ale, ale mam, bo przypominam, że będzie. Chyba ze wszystkimi notesami wzięłam. Yy, tutaj sobie położyłam, więc przypominam, że będzie planer. Nie kupujcie kalendarzy. Już się nie mogę doczekać. Już, już będą, już będą, za moment. Co jeszcze mam? Yy, z takich rzeczy, które mnie zaskoczyły, to jest broszka. Yy, to jest broszka. I myślę, że z broszką jest taki problem, że ona się może... Czy ona się wyostrzy na, na, na fejsiku? No, może się wyostrzy. Um, że ona po prostu może nie pasować w gust, nie, nie, nie wcelować się. I myślę, że tutaj z jakimiś spinkami do makietów może być podobnie. Ale nie mówię, że to jest zły pomysł. W ogóle nie to chcę powiedzieć. Chcę powiedzieć, żebyście mieli taką świadomość. Zresztą to w ogóle z gadżetami tak jest. No nie, że na przykład cytat inspirujący, ja lubię takie magnesy, a ktoś woli mieć po prostu K R S przekaż jeden procent <laughs> i po prostu cały rok sobie na to patrzy. Także oczywiście ludzie są różni, ale mam tak. Dostałam y, taką broszkę i to też była taka z rzeczy, która mnie zaskoczyła i też jest jakimś formą doświadczenia, bo sobie przypnę do sweterka i, i, i mam, całkiem fajnie wygląda. Y, co mamy jeszcze? Mamy jeszcze, o to już mówiłam o dziewczynach, Madzia i, i, i dziewczyny. O nich też mam notes, też taki właśnie z, w tym samym, widzicie, nie? Spójne. Mamy spójność tutaj fontów i, i ten, więc też, też mam i tu sobie notuję różne rzeczy, ale Wam nie powiem jakie <laughs> i Wam nie pokażę, ale on jest w linie. Problem, jaki ja mam z takimi notesami, które się zamawia taki w standardzie, nie? One po prostu są i, i, i tam się zamawia tylko tą okładkę i mam też więcej takich, tutaj Wam jeszcze pokażę. Notesy Wam pokazuję, bo ja kocham notesy. Nie możemy za dużo notesów. Dobrze, że mam duży dom, <laughs> bo lubię duże rzeczy. To też są takie jeszcze notesiki, które w ostatnich tygodniach dostałam.
D K M S i Fundacja Brat Słońce. No i właśnie od dziewczyn. To mój problem z takimi notesami jest taki, że one zawsze są w linie. Znaczy, rzadko są w kratkę. Ja zdecydowanie wolę pisać po kratce. Lubię też po kropkach, ale też lubię po kratce. Natomiast linie nie są dla mnie super e, opcją. Natomiast notes się nie marnuje. Notes to jest miejsce, gdzie można sobie spokojnie notować różne rzeczy. I w czerwonym D K M S-owym zaczęłam rozpisywać kalendarz adwentowy dla moich dzieci na przykład. I to jest takie miejsce, gdzie będę sobie spisywać różne takie pomysły yy, yy, rodzinne i bo moje dzieci ciągle mówią, a mama, jedźmy gdzieś tam, a zobaczmy jakiś zamek. I ja nie mam co robić z tymi ich pomysłami i to będzie to miejsce, gdzie będę to wszystko spisywać. Więc to się zawsze przyda. Zawsze się przyda. Yy, więc mamy notesiki. Notesiki siup tutaj. Yy, co mam jeszcze? Yy, teraz mam jeszcze yy, trzy rzeczy, które są z D K M S-u. Byłam w D K M S-ie niedawno, wiecie o tym. I teraz tak, to są tatuaże, takie wodne, zmywalne i podobno słyszałam, że na ich różnych wydarzeniach i dniach rejestracji po prostu dzieciaki chodzą całe obklejone tym. I że to jest po prostu mega szał. I dzieci, ludzie w ogóle, dorośli, wszyscy chodzą, wy, wy, robią sobie te tatuaże na ramionach, na rękach, na, na szyi, wszędzie, gdzie można. I, I że to jest fajna zabawa. I to jest takie doświadczenie właśnie, nie? Że możemy sobie coś, coś sobie przykleić, coś sobie mieć, coś sobie nosić i się tak o-, obrandować. Więc myślę, że to jest coś do, do zrobienia. Myślę, że właśnie dzieci może być taki ten, taki, taka grupa. Myślę, że studenci, jak się zrobi... Wiecie, kluczem myślę, że jest to, co jest na tym. Co innego, jak każdy mówi się okleić logo, no to nie, ale jak to będą jakieś fajne hasła, ym, na przykład dobrze do szpiku kości mamy, no to to jest super hasło, nie? Więc troszkę kreatywności yy, i, i można zrobić coś naprawdę fajnego. I myślę, że właśnie takie, takie yy, tatuaże są bardzo, bardzo fajne. Ja tu widzę, że mam się podzielić kalendarzem, <laughs> rozumiem, że naszym planerem, tak? Niedługo, niedługo. Ela tutaj nam zwraca uwagę, tak, na to, co ja tutaj powiedziałam przy, przy notesie, przy magnesie, że podstawą jest to, żeby robić gadżety i wszystko w organizacji, co będzie spójne. Spójne właśnie, spójny branding, Ela nam tutaj pisze, żeby właśnie od razu było wiadomo, że to wy. Bo to o to chodzi, żeby to było, że ludzie rzucą okiem, o, kojarzę, znam, ja znam ich, widziałem, miałem, yy, przyklejałam sobie ten tatuaż. No i właśnie myślę, że można Myślę, że można... <laughs> Kalendarz adwentowy, dobra. Żeby właśnie bardzo się skupiać na tym, żeby to mieć przemyślane. No nie, jak widzicie nasze grafiki, nasze rzeczy różne, no to wszystko jest w tych samych kolorach i, i żeby to były te same czcionki, bo to jest po prostu ważne, żeby ludzie Was rozpoznawali, żeby sobie to ujednolicić. Czasem wymaga to więcej czasu, czasem trochę testów, bo się potem okazuje, że się na przykład, nie wiem, że nie wszyscy mają, że to się źle gdzieś tam wykrzacza w drukarni, albo coś tam, albo nie pasują i trzeba zmienić, nie? Więc to jest proces. Na etapie, kiedy tego nie mamy, no to trzeba to po prostu zrobić. Co jeszcze? Tu Magatka pisze, że miałeś kiedyś w kropki. No, w kropki, bardzo dobrze. No to jest w kropki, w kredkę myślę, że są bardziej uniwersalne. Znaczy, ja tak uważam. <laughs> Możecie uważać inaczej. I jeszcze dwie rzeczy z D K M S-u. Jedna to jest książeczka o krwinku. Krwinek i jego wielka misja ratunkowa. Krwinek ratuje yy, życie. Krwinek mieszka w Janku. I ratuje życie, to na fejsie jeszcze pokażę. To jest książeczka dla dzieci, właśnie o tym, na czym polega ratowanie i na czym polega w ogóle bycie dawcą szpiku i o co tu chodzi, jaki jest ten mechanizm. No i oczywiście mamy bohatera, wiadomo, musi być bohater każdej opowieści, mamy jego historię, mamy jego ambicje, mamy też, że on zawsze chciał być superbohaterem i jak przeczytałam mojemu synowi, to od razu powiedział, czytam jeszcze raz, no a potem jeszcze trzeci i to tak po prostu kilka razy. Także dzieciom się podoba i, i to jest coś fajnego, bo mamy nową grupę, edukujemy, realizujemy misję em, i mamy też od razu rodziców. Myśmy sobie tam pracowali nad też optymalizacją taką fundraisingową różnych treści na, na spotkaniu. I więc mamy też rodziców, którzy mogą być darczyńcami i to też jest do wykorzystania fundraisingowo, edukacyjnie, trochę zabawy, trochę opowieści, książka, która zostaje, nikt tego przecież nie wyrzuci do śmietnika. No więc to jest bardzo fajna rzecz, więc graficznie też jest oczywiście porządnie zrobiona. Więc do przemyślenia myślę, że Makatka tu ma duży potencjał, jeśli chodzi o w ogóle grafikę, prawda Marzena? Dzieciaki, rodziców i, i żeby to połączyć w jakąś historię, to, to myślę, że tutaj jest wielka, wielka inspiracja. No i jeszcze jedna rzecz, jeszcze ostatnia rzecz, jaką mam, to jest gra. Gra dwa w jednym, właściwie dwie gry, Zębolandia i Smacznego. Jedna mm, polega na tym, w ogóle jak otwiera się, aha, po kolei. Mamy pudełko, mamy front i na tym froncie mamy, gdzie to jest tu? <laughs> Mamy od razu wydrukowane logo D K M S. Widać, że jest to współpraca, która owocuje tym, że roznosimy ideę, mamy jakąś nową, nową grupę i mamy nasze logo. W środku jest ulotka, O różnych możliwościach wspierania bycia dawcą, więc od razu można, więc wykorzystujemy to, prawda, jako nośnik naszych treści, jak możesz się zaangażować i, i darowizną, i, i z rejestracją. No i w środku jest gra, no to już, już tutaj jest piramida żywienia, a z drugiej strony są ząbki, które, no, które trzeba ratować przed zniszczeniem. No są pionki, zasady, żetony, no wiadomo jak to w grze. Więc też jest to taka fajna współpraca, coś, mamy znowu fajne doświadczenie. Dzieci spędzają czas z rodzicami nad, przy tej grze. Przy okazji rodzic przeczyta ulotkę, a dziecko zapyta, a co to jest? Przynajmniej moje zapyta, a co to jest? A przeczytaj mi to. Sam sobie przeczytaj. Nie, bo za małe literki, albo za dużo tekstu. Więc też mamy okazję do tego, żeby coś ponieść dalej, żeby ludziom pokazać, żeby dać jakąś fajną wartość. Myślę, że tutaj z innych rzeczy to przychodzi mi do głowy, że można zrobić puzzle. Wydrukowanie puzli też nie jest jakąś strasznie wielką inwestycją rujnującą, więc z pewnością można zrobić coś takiego właśnie dla dzieci, jakby przez dzieci dotrzeć do rodziców, żeby te dzieci, żeby to było w domu, żeby to zostało, żeby było jakieś z tego doświadczenie. Ja na przykład, ja nie lubię osobiście silikonowych bransoletek. Ja ich nigdy nie nosiłam, nawet na wydarzeniu, na którym byłam, nie nosiłam. Moje dzieci noszą chwilę, ale zaraz mi to spada z małych łapek, <laughs> więc mi to po prostu się sypie gdzieś po domu. Ja na przykład tego nie lubię. Ja wolę, żeby mi się sypały magnesy, <laughs> niż żeby mi się, żebym miała wszędzie te bransoletki. Natomiast notesy, to mogą być jakieś na przykład karteczki samoprzylepne, gdzie na froncie będzie, będziecie wy, wasza organizacja. Myślę, że to są takie przestrzenie, gdzie możemy dać ludziom coś, co im się przyda, albo będzie ich inspirować, będzie dla nich przyjemny, jak dla mnie ten magnes z cytatem, albo po prostu zatrzyma dzieciaki. I myślę, że to są takie trzy tropy, gdzie można podążyć za tym, żeby, żeby szukać pomysłu dla siebie. Długopisy, ołówki, spoko, pod warunkiem, że są porządne. I z drugiej strony ja słyszałam wiele razy głosy, że to jest nieekologiczne, bo te długopisy się teraz po prostu wyrzuca. I, i że to się tak robi śmietnik i mamy tego milion. Do rozważenia, natomiast na pewno jest to użytkowe pod warunkiem, że jest porządne, więc nie zamawiamy na taj-, najtańszych długopisów, jakie mają w firmie, um, tylko po prostu bierzemy coś, sprawdzamy, czy jest dobre, czy się nie sypie, czy się wykręca, czy się przyciska, czy się tam coś nie odkręca i, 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 i czy działa, bo po prostu to okropnie irytuje, dostajemy gadżet, który nie działa. Pendrive'y wiem, że to jest coś, co też czasem ludzie lubią. Mm. Co jeszcze? Latarki, widziałam też latareczki takie małe, więc też, też można pomyśleć o takich rzeczach, które będą takim właśnie czymś użytkowym, czymś wesołym, czymś współpracu-, współpracującym, coś, co będzie tak nas jednoczyć też z dzieciakami, no nie?
No właśnie, Ela pisze, taka gra to nie tylko gadżet, ale też właśnie współpraca i to jest fajny pomysł, kiedy chcemy coś zrobić z biznesem. Właśnie, że też y, dla firmy też może mieć to ogromne znaczenie, żeby się pokazać z, z logo konkretnej organizacji w konkretnym obszarze, bo to im też buduje wizerunek, no nie? Więc znowu nie idziemy i nie żebramy do biznesu, tylko właśnie e, współpracujemy, jesteśmy partnerami. Yy, więc warto pomyśleć o takich rzeczach, które po prostu zostają, które się przydają. Jak mam w głowie Kubę, który pisał właśnie o tych różnych czapkach, kominach, plecakach dla dzieci yy, i myślę, że dla młodych piłkarzy to jest super, to im się przydaje i oni z tym chodzą. I, i, i rodzice z tym chodzą i rodzice widzą, że to się przydaje, jeszcze odciąży budżet rodziców. Nie, jeżeli to jest dobre, jeżeli to jest wartościowe. Także jakość tutaj myślę, że będzie bardzo ważnym kryterium decydowania się na gadżety. Lepiej, moim zdaniem, lepiej ich zrobić mniej, a lepsze, niż robić po prostu górę, zasypywać sobie dom, czy magazyn, czy, czy biuro, tylko po to, żeby mieć, żeby rozdawać coś, co po prostu zaraz wyląduje gdzieś w śmietniku albo gdzieś w jakimś pudle i nie, nic z tego nie będzie. Więc lepiej pomyśleć o tym w taki bardziej użytkowy sposób i taki relacyjny oczywiście. Jeżeli nie wiecie, wiecie, bo można darczyńcom też wprost powiedzieć, co, co mają z tym zrobić. Do, do listu załączamy dla Pani, załączamy magnes. Może go sobie Pani powiesić na lodówce albo na mikrofalówce i nie wiem, myśleć o nas ciepło, cieszyć się z, z dobra, które Pani zrobiła, albo codziennie rano przy robieniu kawy yy, przeczytać dobre słowo. No wiecie, możecie ludziom powiedzieć, co mogą z tym czymś zrobić, gdzie to mogą dać i jak z tego korzystać i jak z tego wyciągnąć coś więcej dla siebie i coś dobrego. Także spokojnie można proponować i opowiadać takie rzeczy, po to właśnie, żeby, żeby darczyńcy wiedzieli, że nie myśleli, o znowu gadżety, znowu nas zasypują, bo jednak ludzie reagują na takie rzeczy i, i mogą mieć takie poczucie, że znowu jakiś taki śmietnik, no nie? Um, um, Okej, Ela pisze, że też fajnie szukać modeli, które są mniej znane, bo dzięki temu nasz długopis może się wyróżnić. Tak, dokładnie. Więc szukamy takich rzeczy, które będzie, będziemy unikalnie, będziemy kopiować w taki po prostu jeden do jeden, tylko coś takiego naszego. Czy macie jeszcze jakieś pomysły na gadżety? Czy macie w domu coś fajnego? Czy macie, czy chcecie zrobić jakieś fajne rzeczy? Naprawdę robimy to z głową. Możecie nam to pisać, chętnie sięgniemy po takie inspiracje. Zaglądniemy, co tam u Was, możecie się pochwalić, możecie się powymieniać. Już jakieś tutaj handelki breloczkami i innymi rzeczami. Ja kocham kubeczki, kocham po prostu kubeczki. I potrafię użyć po prostu w ciągu dnia do każdej kawy i herbaty czegoś innego. I dla mnie to jest zawsze fajne. Ja jak jadę gdzieś, to sobie kupuję kubeczek. W Krośnie sobie nie kupiłam kubeczka, czajcie? No. Także muszę jechać do Krosna jeszcze raz kupić sobie krośnieński <laughs> kubeczek, jeżeli robią. E, więc e, szukajcie takich rozwiązań, które będą dla Was dobre, W których będziecie myśleć o ludziach, którzy mają z tego korzystać, żeby mieli właśnie z tego korzyść jakąś, no nie, żeby to było, żeby to trafiło e, tam, gdzie ma trafić, żeby było dobre, miłe, przyjemne, zabawne i coś, co będzie po prostu dla Was cenne i dla, dla, dla Waszych darczyńców. Ja będę kończyć, wybiła dziesiąta zero zero. Yy, kończę, bo co będę gadać dłużej, skoro i tak widzimy się dzisiaj drugi raz. O dwudziestej widzimy się na webinarze, jak zaplanować rok, żeby nie zwariować i być z siebie dumnym. Notatki mam porobione, jeszcze sobie to wszystko elegancko mm, zbiorę, spiszę, już mam to ułożone, ale tak na czysto, żeby nic Wam nie pomieszać. Będzie trochę, będzie, będziemy patrzeć na planowanie pod różnym kątem, także z pewnością Wam się to przyda, a do planowania oczywiście najlepszy będzie planer. Planer działam, on nie bez powodu ma hashtag działam, bo on jest do roboty, do roboty, do Waszej roboty, do ciężkiej roboty <laughs> i do pięknej roboty, którą robicie, po to, żeby Wam towarzyszyć, żebyście widzieli, że małe zadanie ma, ma, ma sens, no nie, że nie musimy mieć jakichś super, hiper po prostu yy, takich celów, które będą ludzi powalać. Ale co ja Wam będę mówić o tym, co będę mówić na webinarze? Przyjdźcie wieczorem, to posłuchacie. Widzimy się o dwudziestej. Widzimy się też za tydzień na kawie z fundraiserem, a w ogóle to jest ostatni webinar w tym roku. I myślę, że w grudniu powiemy, powiemy Wam, jak będzie wyglądał kolejny rok pod względem webinarów, także bądźcie, korzystajcie, bo są różne koncepcje na kolejny rok. I sobie jeszcze to będziemy dopracowywać w zespole, więc no, czuwajcie, bo się może coś pozmieniać. A póki co zostańcie Państwo z nami. Widzimy się wieczorkiem. Smacznych herbatek, smacznych kawek. Idźcie pracować i, i do zobaczenia. Pa, pa!